Dlaczego smarujemy ten kremik przed spacerem?
Bo to jest kremik ochronny do zadań specjalnych.
To jak dla żołnierza.
No.
No pewnie jestem, że jestem żołnierzem.
Jak jest na dworze zimno i jest mróz i szczypie w nosy, albo jak jest wiatr taki silny jak dzisiaj, no to coś musi nas chronić, prawda?
Tak.
A chronią nas dermokosmetyki od La Roche-Posay.
To taki żołnierski kremik.
Mhm.
Nie mówi się tylko czołem żołnierzu.
Czołem.
A on do pustej głowy się nie salutuje. Salutuje się tak.
<laughs> Ja nie mam pustej głowy.
A narysujesz mi na buzi taki kamuflaż?
Punk, punk. Taki kamuflaż jest ok?
Nie.
Zobacz sobie.
Teraz nikt mnie nie zauważy.
No pewnie, że nie.
Mamo, ja ci zrobię kamuflaż.
Nie, ja nie potrzebuję. Ja mam na twarzy makijaż.
Każdy potrzebuje tego kremiku.
W sumie racja.
A ja lubię ten.
A ten jest po kąpieli, po kąpiółce do smarowania. Ja też go lubię.
Mogę przed kąpiółką.
Może.
Krem do zadań specjalnych i balsam Lipikar AP+M duet na jesień i zimę, kiedy wrażliwa skóra dzieci potrzebuje wyjątkowej ochrony, zwłaszcza na świeżym powietrzu.
Cicaplast B5+. To świetny ochrony.